Hej, witajcie w drugim odcinku z serii Gothic na moim kanale. Pod ostatnim odcinkiem daliście mi sobie propozycję, żebym zrobił podpowiedź za innym razem, żebym zrobił wcześniej zadania z pozostałych obozów, zanim dołączę na przykład do tego starego, więc trzeba by było poszukać, pochodzić po mapie i znaleźć te inne obozy, ale najpierw przydałoby się zajebać tą mapę temu typowi, tylko nie wiem, w jaki sposób go stąd wyprowadzić. Mógłbym mu najebać, ale cała reszta by się na mnie rzuciła, więc trochę po chuju. Zobaczymy, co on ma tam do mnie do powiedzenia. Znowu to samo?
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko 20 bryłek rudy.
Zaraz, Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę.
Znowu to samo?
Nie zamierzam za nią płacić.
A co mnie to obchodzi? Wiesz, ile pracy wymaga sporządzenie takiej mapy? 20 bryłek to moja specjalna cena dla przyjaciół Diego.
Chyba że w jakiś sposób bym 20 bryłek uzbierał, ale kurwa, skąd ja mam to gówno wziąć?
Zwykle biorę 50.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów.
O!
Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
No i pięknie. No się kurwa chłop przestraszył. Gdzie jest ta mapa, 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 mapa? Jak to wygląda? Czyli musimy iść sobie ładnie tu, wyjść z tej rudery i iść w lewo. Czej, kurwa, gdzie my jesteśmy? A dobra, już wiem. <laughs> Czyli musimy wrócić przez most i przez tamte zębacze, tam gdzie dwójka tych debili stała, okej. Nie wiem właśnie teraz trzeba robić dalej te zadania, czy poszukać resztę tych obozów. A co to jest za małe gówno, to idziemy się przejść. Zobaczymy. Może coś ciekawego się znajdzie. Chociaż z kilofem za dużo to nie powojuję, więc przydałby się trochę lepszy oręż. O, kubek. <clears throat> Lepiej wódę z kubka walić, szybciej się można najebać. Polecam. Wzdłuż rzeki chyba nie ma, chociaż mogły tam by być i te maski. Niby. Ja jestem tu. Dobra, już widzę na mapie, gdzie ja jestem. Dobra, idę tędy. Zobaczymy. Co to kurwa jest? A, to mój stary pijany, spierdalamy. Goni mnie jeszcze chuj? O, goni mnie. Dawaj, kurwa. Ziomeczki, help me. Help me, guys. Guys. Guys, help me. Guys. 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 O, podejdź tu, kurwa, brzydki chuju.
Oj, pa, zobacz, moje murzyniątka lecą. Najebać go. <laughs> Kurwa, jaki odgłos. Jak zdycha.
Przepuść mnie! Przepuść! Przepuść mnie!
Zamknij łeb. <laughs> Brzmi trochę jak ta kiedyś reklama była. Parodia na YouTubie. Święta idą sobie już blisko, ceny spadły nisko. Jeśli ktoś pamięta, to cieplutko pozdrawiam. <laughs> Dobra. Tamtędy mamy niby iść, ale zastanawiam się nad tymi drugimi obozami. Nad tym starym obozem, teraz jesteśmy w nim byliśmy. Nowy obóz i było jeszcze jakieś jedno gówno, które nie pamiętam. Nie wiem, gdzie mam iść, nie wiem. Chuj, idę tędy. Zobaczymy. Skill. Oj, pa, pierwsza bitka, chociaż sobie wolę zapisać. A jak to wiadomo, u mnie to jest. Chodź ty kurwa śmieciu. Ej, pa, jak go kurwa na sukę walę. Frajera. Kurwa. Elo. Elo, panelo, kurwa. Sikala fą i chuj ujebany. A se może pierdolnim jagódki. Co jest? O, wyjebałem jagódki. Jagódki, kurde. <clears throat> Lubelska jagodowa. Ciekawe jakby smakowało. Co to kurwa? Jakaś wieża. Ty lecim do wieży, może i te maski tam będą. Tu na dole ktoś jest? Nie widzę. <clears throat> Lecimy, lecimy, nie śpimy. Tam jest kolejny zębacz, czy jak ten kurwa orangutan się nazywał? Do wieży tak o. Gorzej jak tu będą jakieś... O, ty kurwa, może wytryszkiem. O nie! Ale animacja otwierania drzwi. Co tu mamy? Skrzynia. Podejdź bliżej, dzbanie. No, otwórz to. Kurwa. Jezu, jaka ta postać jest przyjebana. Coś nie mam wytrychów? Serio, kurwa? Ja pierdolę, przejebałem jeden wytrych, a tu jakaś skrzyneczka była. No i chuj, no i cześć, a mogliśmy mieć nowe itemaski. W pizdu.
Ech. Tych ileś tam najebało na dole. No i chuj, no i cześć. My jesteśmy na mościku. Tutaj. Czy coś powinno być niby według tej mapy? No ale jakoś kurwa nie wygląda. Tam są kolejny zębacz, tam jest jakiś obóz, to lecimy do obozu. Najebiemy temu zębaczowi. A się zastanawiam, czy to się da upiec w ogóle? Żarełko? Da się, czy to jest surowe jako, czy surowe mięso? Czyli da się to chyba upiec. Ale jak? Pewnie przy ognisku, hech. A cię frajera, jak go na sukę walę. Lecimy, kurwa. O, ty kurwa, pojebany jesteś? Kurwa, siad mi rób. Elo, panelo. Się jak w ogóle zastanawiam, że mogłem sobie czytać grę i użyć wytrychu, ale chuj tam. Jebać to. O, trzeba sobie zjeść coś. Bonus życia, jakieś tam ileś. O ty kurwa, ile mi się zrespiło życia. Odnowiło znaczy się. Zrespić to się może Jezus. Co to za odgłosy? O kurwa, goblinek. Hello, mordeczko. Chodź tu nasukać. Chrząszczo, chabąszcz kolejny. A tam jakiś ziomek, zaraz do niego podejdziemy. Ty, ale z nich można chyba steak. Kurwa, kolejny, pojebało was? Chodź tu, szmulcu. O kurwa, jaki... <coughs> Ale mi skryta zajebał. Tere, te, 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 te. Teraz możemy wytryszkiem sobie otworzyć. Jaki wylew, ja pierdolę. Jebnij mu! Kurwa. Teraz jagódki jeszcze raz ojebiemy. Żeby być strong. Podnieść, kurwa. To, brawo. Dobra, teraz jak mam wytrych, to można spróbować. Pamiętam, że to się robiło chyba jedno w lewo najpierw, a potem to już się zobaczy. W sumie będę mógł jeszcze raz zapisać i spróbować, tylko tak cały czas nagrywanie odcinka z próbowania otwarcia wytrychu, skrzynki wytrychem, to trochę lamersko, chociaż patrząc na ostatni odcinek, gdzie nie wiedziałem, jak otworzyć skrzynkę, to i tak jest progres. Przynajmniej wiem, kurwa, jak się chodzi do przodu i do tyłu. No dobra. Jak to się mówi, próbujemy, nie? Dobra, kurwa, Jezu. Zapisz grę. I próbujemy.
Kurwa. To w którą stronę w końcu dosz... Zaraz mi chuj strzeli. Ostatni raz próbuję. Uuuu, jeszcze raz. Prawo, lewo, lewo. Uuu! Co to? Ognisty pocisk. <laughs> Brzmi jak jakaś Uuu! Uuu, pewnie tak nie będę mógł tego używać, bo jestem kurwa za słaby. Jak się to wszystko bierze? Nie wiem, będę se klikał. Dajcie mi jakiś protip, jak się wszystko to naraz bierze, a nie po kolei jak taki down. Czyli jak ja, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, zajebiście. Progres jest. Zapiszemy sobie, żeby na pizdę za szybko nie dostać. To masz... Wymagana siła 5, 20. Pewnie nie mogę tego brać, co? Znaczy, a to? O! O, ale kurwa, będę napierdalał toporkiem. Na sukę będą walnieni. Walnieni. Dobry polski. Human się kłania. Uhu. A, chodź ty kurwa, lamusie. Najebiemy ci. Kurwa, w kupie siła. Jeszcze, o kurwa, never touch. Też tak mi chyba zajebał. Miałem trochę więcej HP. No podnieś to ty kurwa my, bo... Dobra, jagódkę sobie wpierdolim i lecimy dalej. Tu były dwa gobliny, nie sądziłem, że te szmule są takie mocne. Jest jeden. A gdzie jest reszta tych lamusów? Lamusów. Są mocniejsi ode mnie. Jeden. Dude, help me, please. Help me. Dude, help me. Strzel go, strzel go, strzel go. Nice. Yeah, strzel go, strzel go, kurwa, strzel go. Uuu. O ty kurwa. Kto to jest? Kim ty żeś jest? Kawalord. Kim ty kurwa jesteś? Stawiam, że to jest ten typ, którego mieliśmy znaleźć. Ale znając życia to by było za łatwe. Ale zajebałem chłopowi. Coś ojebałem przez przypadek. Mięso z chrząszcza. Podnieś to. Ja pierdolę. No kurwa! Dziękuję. To jeszcze były jakieś te maski, jak dobrze widziałem. O, jakaś zupa. O, jabłko. Kurwa, mówię wam, bimberek, kurde, czy inna nalewka będzie robiona. Winko. Amarena. Zupa z pełzacza. Ludzie jedzą czarninę, więc to mnie akurat nie dziwi. Dobra, idziemy pogadać z tym lamusem. Ale najpierw zapiszę, jakbym miał się z nim napierdalać.
Nie wiem. Nie znam się. Mamy coś ciekawego jeszcze? Nie, dobra. Kim ty kurwa jesteś? Opowiedz mi, kim jesteś. O, łóżeczko wyrkochał. Siema.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
Siemaneczko. Gdzie mogę zdobyć łuk?
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj. Sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
Oj. O. Kogoś słyszę. Łazi tam.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Nie mogę cię niczego nauczyć. Brak ci doświadczenia.
Ja pierdolę. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Kosztują pewnie w chuj jeszcze trochę. O, ale rudy ma jebany. Chleb. Ale kwadratowy. Takie z Lidla, kurwa, za 2,50. Smażone mięso, czyli można usmażyć. Strzały, krótki łuk, wartość 40. Ale czego, złota czy rudy? Chyba złota, bo to też jest taka waluta. <laughs> Dobra, spierdalaj typie. Pal gumę. Ty, czy mi się zdaje, czy masz tu fajną skrzynkę? Nie, nie da się otworzyć chyba. Chyba. Albo się da. Albo wolę nie próbować, bo mnie na sukę nawali. Dobra. My jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Pokaż mi mapę. My jesteśmy tutaj. Szczerze, za daleko nie chcę się oddalać od tego starego obozu, bo jak wyjdę spoza mapę, to w ogóle nie będę wiedział, gdzie jestem. Idę tędy. O, jakaś roślina. O, spierdalaj, facet. Spierdalaj, jeszcze mnie nos sadzi. Ja pierdolę. Help. Nieważne. I did not said that. That was a mistake. Kurwa. Trzeba będzie to wypipować. I'm in Nickelodeon. <laughs> Nick, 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 Nickelodeon. Ja tam kurwa nie przejdę. Nie za dużo. Aż dwóch, ale no. No atakuj mnie. O kurwa. Ziomek, napierdalaj. Help me. A, masz wyjebane. Czemu masz wyjebane? Strzelisz do niego czy nie? No strzel ty kurwa lamusie.
Ja pierdolę. Ziomek powietrze napierdala. Patrz, kurwa, tak to się robi, lamusie. A, pierdolę. Weź to teraz, wypipuj wszystko. Co to jest? U, ryżówka. <laughs> Dzban. O, mogę sobie siupnąć? Fajnie. I co dalej? Nic. Interakcja z ławeczką. Było jakieś powiadomienie na Steamie. Dobrze, że nie widać. Nie, chcę iść tamtędy. Czy taka chujowa pogoda. Chodź tu, kurwa, lamusie. Ehe, kurwa, coraz lepiej mi idzie. Frajerzyny. Dobrze w ogóle idę? Nie. Co tutaj jest? Jakaś jaskinia. Jak tam są gobliny, to pierdolę. Dobra, chuj im w łeb. Nie idę tamtędy. Tu se pójdę. Skaczę sem. O. Serafis. Kurwa! Co to za głosy? Samon goni mnie? Kto to kurwa jest? What is happening? Masz jakieś mięsko w środku, czy coś? Coś tego, ten? Odpowiedz, kim ty jesteś. Ej. Aidan. Siema.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Utrzymuję się ze sprzedaży skór i kłów zabitych zwierząt.
Da się z tego wyżyć?
Jeśli potrafi się zręcznie oporządzać zwierzynę, tak, i to całkiem nieźle.
Mhm.
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
A co chcesz wiedzieć?
Wszystko. Ile kurwa w chuj bryłek. Ale z drugiej strony jak się zainwestuje, mogę potem to sprzedawać. Co wiąże się z tym, że będę miał hajsiwo na nowej te maski. Usuwanie kłów może, co? Ale ja nie mam pewnie doświadczenia, kurwa.
Jak mogę zdobyć kły upolowanej zwierzyny?
Musisz najpierw zdobyć trochę więcej doświadczenia. Inaczej moja wiedza będzie bezużyteczna.
No i chuj, wiedza bezużyteczna. Kto by się spodziewał? A, rozpierdalaj typie.
Ja jebie. Co tu mamy? Piekielnik. Chuj wie, co to jest. Może sobie opierdolę coś. O, surowe mięsko. Lecimy. Zapiszę sobie lepiej. Urwa, gobliny. Skrzynia. Nie ma tu nikogo? Ile ich tam kurwa jest? Próbujemy, co? Lewo. Lewo. Prawo. Uuu, za pierwszym razem, kurwa! Sikala foń, chuj. Teraz klikamy jak debil. Klik, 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 klik. Kurwa. Ale koksu. Boję się w chuj ogólnie, bo nie wiem, co tutaj może spotkać. Zapiszemy sobie. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Tutaj. Przydałby się przejść przez ten most niby. Ale... Tam są zębacze, w chuj ich tam jest. Chyba że se bokiem przejdę. Pa, bokiem lecę. Gara Fighter. Kurwa, ale bokiem lecę. Ze starym na plecach. Co to kurwa? Krwiopijce. O ja pierdolę, nie. Jestem krwiopijca. Kmiocie, baguje się w locie. Takie o rymy. Teraz dobrze idę? Nic nie ma wokół mnie? Nie, dobra. Dobrze idę, dobrze idę, dobrze idę, dobrze idę. Lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Nie wiem, w jaki sposób ja mam więcej doświadczenia, albo cokolwiek. To, że ich będę walił na sukę te wszystkie moby, to tak można do zasranej śmierci robić. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. W prawo, w prawo, w prawo. Zobaczymy, co tu ciekawego będzie. O, jagody. Mamy kubki, mamy nawet dzban. Nalewka będzie robiona. Tylko jeszcze mam alkohol jakieś? Mam tylko piwo, a z piwa to się nie da zrobić. Spirytus by musiał być. Taki od teścia to jo.
Jest i kopalnia. Dzień dobry wieczór. Jest tu ktoś w ogóle? O. A tutaj co mamy? Może coś można zapierdolić? Nie, nie, dobra, to nie. Ja sobie zapiszę. Sorry, że tak zapisuję cały czas, ale boję się wyjebać po prostu.
Może?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Got nadrak. Siema.
Cześć, dokąd się wybieracie?
Zabieramy wydzielinę pełzaczy zdobytą przez naszych braci w starej kopalni do Cor Kaloma. Codziennie udajemy się do kopalni po nową porcję wydzieliny.
Pojebani.
Co to za wydzielina?
Pozyskujemy ją z wnętrzności pełzaczy. Przy odrobinie ostrożności można wyciąć ich gruczoły jadowe.
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę pełzaczy?
Oczywiście. Natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gruczoły jadowe. Tylko pod żadnym pozorem nie wolno ci ich uszkodzić.
Rozumnym. Dzięki, mordo.
Po co Cor Kalomowi ta wydzielina?
Z tego co wiem, przyrządza z nich napój, który zwiększa magiczne zdolności nowicjuszy. Przygotowujemy się teraz do wielkiego przyzwania, więc potrzebujemy jak najwięcej tej wydzieliny.
Napój z jadu.
Przy pomocy tego napoju nowicjusze przywołają śniącego.
Jad zwiększa siłę. Tak jakby powiedzieć, że cyklon B działa na zapalenie płuc. Co to kurwa jest?
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Niestety, nasi myśliwi polują na pełzacze dniem i nocą, ale wciąż nie mamy dość wydzieliny.
Rozumnym. Dzięki. Straszniejszego? Świątyni. To jest kurwa jakaś świątynia, miałem iść do kopalni, to gdzie ja jestem w końcu? Ja nie w tą stronę poszedłem, czy co? O chuj tu chodzi teraz. Chłopy, czekaj, ta, bo ja nie wiem gdzie mam iść. Chyba źle poszedłem. Jest jakaś zajebana Ty mogę po drabince wejść? Ta gra jest aż tak rozwinięta? O kurwa. Tylko jak to się robi? O Jezu. No trwało to z pół odcinka, a wszedłem tutaj w sumie po nic. Ale wiem jak się schodzi, to jest progres. W większości grach to po prostu się na pizdę skacze z wysokości, a tutaj kurde. A pa kurde, jakie place'y. Tam nawet nie wchodzę, pierdolę. No czekaj, bo jak nie tu, to w jakie inne miejsce to się idzie? Ciemno tak w piździe, czekajcie, pochodnie zapalę. O kurde, Sikala Phone Battle fuj. O. O kurde, panie. Zobacz, co żem zrobił. MacGyver przyjmie to chuj.
Where we idziemy? Nie wiem, czy ja dobrze idę, tylko jak wyciągnę mapę, to się pewnie mi spierdoli pochodnia. O, ty patrz, nie. Nie, no dobrze, kurwa, tu gdzieś to ma być. Tam do tej świątyni. Dobra, idziemy do tej świątyni. Skacz, kurwa, kmiecie.
To się już więcej nie powtórzy.
Raczej, że się nie powtórzy.
Cóż, jeśli tak uważasz.
No tak uważam. Co za typ. O, co tu mamy? <gasps> Bryłka rudy. Kilof. Co jest? Kurwa. Jak to się... O, pochodnie żem wyrzucił. How this kurwa shit works? Co jest kurwa? Się zastanawiam, czy to się w ogóle da. Cokolwiek z tego wydobyć. Zajebiście trzyma to pochodnie, ziomek. Bonus od podpalenia. Nie wiem, jak się jebnie jeszcze 10 razy. Raz. Dwa. Dobra, widzę, że to jest kurwa bez sensu. Tak więc ja podziękuję. Wszędzie rudy. Where am I? Dobra, wiecie co? Ja zrobię tak, że sobie zapiszę i w tym momencie zaproszę was do kolejnego odcinka, który za niedługo się znajdzie na moim kanale. Tak więc wiem, że jestem chujem, no ale <coughs> jakoś trzeba żyć na tym polskim YouTubie. Tak więc do następnego, siemanko, yo, pęk.